Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Calcio Merito. W końcu to mogę powiedzieć, bowiem przez ostatnie dwa tygodnie nie było żadnego materiału, jak pewnie zauważyliście. Spowodowane to było chęcią takiego restartu. Złapaliśmy trochę zadyszkę, nie chcieliśmy robić filmów na siłę. Zresztą też było też planowane, że już w październiku, jak zaczynaliśmy kanał, że zobaczymy przez ten miesiąc, dwa miesiące, jak się ta forma przyjmie. Okazało się, że przyjęła się dobrze, więc kontynuowaliśmy to dalej, a nie chcieliśmy robić takich filmów, wiecie, na siłę, byleby były, więc yy, przez dwa tygodnie materiału żadnego nie było, my trochę się odświeżyliśmy, pomyśleliśmy, co można by fajnego urozmaicić, pytaliśmy się też między innymi was na zakładce społeczność na YouTube i można powiedzieć, że ruszamy z nowym formatem. Przede wszystkim, zanim jeszcze tak w skrócie powiem, co się zmieni. Yy, filmy dotychczas były poniedziałek, środa i piątek, teraz te filmy będą się pojawiać dwa razy w tygodniu, czyli wtorek i piątek, możecie się ich spodziewać w okolicach godziny dwudziestej. Wiecie, my nie czerpiemy z tego jakby żadnych korzyści materialnych, robimy to tylko i wyłącznie z pasji dla was, więc yy, my ten mamy też jakby życie prywatne, ciężko jest naprawdę zrobić, utrzymać kanał z trzema filmami tygodniowo, musicie nas zrozumieć, w każdym bądź razie yy, będziemy się starać, żeby te dwa filmy tygodniowo były zawsze, tak jak właśnie powtórzyłem, o godzinie dwudziestej. Ruszamy, ruszamy też z seriami, jak mogliście zobaczyć w intrze, które pojawiło się we wtorek. Być może już wkrótce pojawi się seria Calcio Merito Historia, Calcio Merito Flash, Calcio Merito Podcast. To wszystko jest jeszcze do ustalenia, te serie nie będą regularne. Teraz jest poniekąd, można powiedzieć, pierwszy odcinek z takiej serii rankingowej, bowiem za moment Olek Bernard przedstawi, przedstawi Wam dziesięciu najlepszych zawodników U dwadzieścia jeden minionej rundy. Także no pewnie dlatego właśnie kliknęliście w ten materiał, bo, materiał, bo zobaczyliście tytuł, zobaczyliście miniaturkę. Zanim jeszcze zaczniemy, zapraszam na social media, klasycznie Facebook, Twitter, a także otworzyliśmy Instagrama. Będą się na nim pojawiać zdjęcia, legendarne, myślę, ujęcia z, ze świata Calcio, więc zapraszam serdecznie, linki wszystkie będą w opisie. Dobra, bez zbędnego przedłużania, może kiedyś indziej to powiem, nawet bez żebrania łapki w górę, zapraszam na materiał.
Pierwszym zawodnikiem w naszym rankingu na miejscu dziesiątym będzie Robert Skov Olsen, który trafił przed sezonem do Bolonii za sześć milionów euro z duńskiego Nordsjælland. Jest to zawodnik, który swoim stylem przypomina nieco Riyada Mahreza z Manchesteru City, a co za tym idzie, jest szybki, ma dobrą kontrolę piłki, potrafi też wykończyć akcję i ma niebanalny dribbling. Prawda, w tym sezonie dużo nie pograł przy konkurencji Riccardo Orsoliniego, ale i tak pokazał się z bardzo dobrej strony w ekipie Siniszy Mihajlowicza. Skov Olsen zagrał trzynaście spotkań, w których strzelił jedną bramkę, ale nie zanotował żadnej asysty. Jak zobaczycie w naszym dzisiejszym zestawieniu, nie jest to ostatni piłkarz Bolonii, którego warto obserwować dru- w drugiej części sezonu Serie A. Na miejscu dziewiątym znajduje się zawodnik, który wyróżniał się już w poprzednim sezonie, natomiast teraz notuje znaczący progres w dużo lepszym zespole. Mowa tutaj o Ismaelu Bennacerze, który za szesnaście milionów euro zamienił Empoli na Milan. W połowie listopada Algierczyk miał dziewięćdziesiąt dwa przecinek pięć procent skuteczności driblingów i jest to najlepszy wynik w Europie. Dobre występy Bennacera w ekipie Rossonerich sprawiły, że za Tiemoué Bakayoko czy Lukasem Biglią nikt za bardzo nie tęskni. Pomocnik swoim stylem gry przypomina Lucasa Torreira. Były zawodnik Arsenalu w tym sezonie spędził tysiąc osiemdziesiąt minut na boisku, grając przy tym piętnaście spotkań w Serie A. Co ciekawe, Bennacer w młodości zamiast być piłkarzem myślał nad zostaniem inżynierem. W tym momencie może pełnić taką rolę inżyniera w zespole prowadzonym przez Stefano Piolego i jest to jeden z zawodników, którego warto obserwować w drugiej części sezonu Serie A. U nas Bennacer jest na dziewiątym miejscu. Na ósmym miejscu znajduje się jedno z moich osobistych zaskoczeń po pierwszej części sezonu Serie A. Jest to reprezentant Albanii Marash Kumbulla. Defensor rozgrywa swój pierwszy sezon na poziomie Serie A i jest wychowankiem Hellasu Verona. I co ciekawe, jest to najmłodszy obrońca w ligach top pięć z golem w tym sezonie. Do tego jest to pierwszy obrońca urodzony po pierwszego stycznia dwutysięcznego roku, który zdobył bramkę na poziomie Serie A. Jeżeli chcemy szukać zawodnika, który swoim stylem gry przypomina Marasha Kumbulę, to jest to Milan Škriniar. Niewykluczone, że jest to ostatni sezon stopera w barwach Hellasu na poziomie Serie A. Obecnie interesuje się nim Inter, który ma zapłacić piętnaście milionów euro. Siódme miejsce w naszym zestawieniu zajmuje drugi i ostatni piłkarz Bolonii, Takehiro Tomiyasu, który przeniósł się przed sezonem za dziewięć milionów euro do Bolonii z belgijskiego Sint-Truidense. Japończyk w ekipie Siniszy Mihajlowicza ze względu na swoją wszechstronność może grać na paru pozycjach. Obecnie gra na prawej obronie, ale jeżeli zajdzie taka potrzeba, Tomiyasu może zagrać także w środku obrony. Tomiyasu w tym sezonie zanotował tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery minuty na poziomie Serie A. Na następnym miejscu znajduje się Sandro Tonali, który został już okrzyknięty nowym Pirlo i ma za sobą debiut w dorosłej reprezentacji Włoch. Choć wiele osób w Tonalim widzi następcę Pirlo, to sam piłkarz uważa, że ma zdecydowanie więcej cech łączących go z Gennaro Gattuso. Tonali jest bardzo dojrzałym zawodnikiem. Nie boi się wejść w dribbling i wesprzeć swoją drużynę w ofensywie i tylko Ismael Bennacer jest od niego lepszy pod względem udanych driblingów w całym sezonie. Tonali w tym sezonie zagrał dziewiętnaście spotkań na poziomie Serie A, w których zdobył jedną bramkę i zanotował cztery asysty, z czego dwie w ostatniej kolejce przeciwko Cagliari. I nie ma co tu też ukrywać, Tonali jest jedną z najbardziej wyróżniających się postaci w samej Bresci. Być może Tonali nawet najbardziej się wyróżnia z całego zespołu. Pomocnik zagrał w tym sezonie tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt minut. Pierwszą piątkę otwiera zawodnik grający obecnie na wypożyczeniu z Empoli do Sassuolo, Hamed Junior Traore. Już w poprzednim sezonie między innymi Bennacer i wspomniany właśnie Traore długo utrzymywali Empoli przy życiu przed spadkiem do Serie B. Hamed jest wypożyczony do Sassuolo do końca przyszłego sezonu i Neroverdi mają opcję jego wykupu. Iworyjczyk ma na koncie trzy bramki i zanotował jedno kluczowe podanie. Do tego zagrał tysiąc dwieście piętnaście minut w całym sezonie Serie A, I obok Jadona Sancho, Hamed jest jedynym zawodnikiem urodzonym po pierwszego stycznia dwutysięcznego roku, który uczestniczył w zdobyciu przynajmniej czterech bramek w dwóch ostatnich sezonach dla swoich zespołów. Czwarte miejsce w naszym zestawieniu zajmuje zawodnik Interu Mediolan Alessandro Bastoni. Wychowany Katalancy zagrał w tym sezonie aż w jedenastu meczach ligowych, między innymi z powodu słabszej formy Diego Godina czy absencji Milana Skriniara. Obrońca znajduje się na liście UEFA pięćdziesięciu najbardziej perspektywicznych graczy do lat dwudziestu jeden w Europie i co ciekawe, z nim w składzie Inter nie przegrał jeszcze żadnego spotkania ligowego. Swoją techniką, ustawianiem się czy wychodzeniem do ofensywy przypomina nieco Aymerica Laporte z Manchesteru City. Otwieramy pierwszą trójkę. I co by tu dużo mówić. Gdyby nie ten zawodnik, to prawdopodobnie Milan znajdowałby się w strefie spadkowej. Mowa tutaj oczywiście o Gianluigi Donnarummie, który w tym sezonie zanotował siedem czystych kont. Wychowany Rossoneri w ostatniej edycji Golden Boya znalazł się najwyżej spośród wszystkich włoskich zawodników do lat dwudziestu jeden. Obok Theo Hernandeza i Alessio Romagnoliego jest najlepszym zawodnikiem Milanu. Na drugim miejscu wybór padł na Nicolo Zaniolo, który obecnie leczy się po operacji zerwanych więzadeł. Niewykluczone, że zawodnik Romy wróci do gry w maju. Nicolo, którego idolem jest Kaka, jest najmłodszym zdobywcą gola dla reprezentacji Włoch, który w tamtym czasie grał w Romie. Nicolo Zaniolo po zdobyciu pierwszej bramki miał dwadzieścia lat i sto trzydzieści dziewięć dni, a drugi w zestawieniu Daniele De Rossi dwadzieścia jeden lat i czterdzieści dwa dni. Dorobek Zaniolo w tym sezonie to cztery gole i jedna asysta w osiemnastu meczach ligowych. Nicolo najlepiej czuje się jako mezzala, ale na innych pozycjach też radzi sobie równie dobrze. Roma nie przegrała żadnego meczu po golu lub asyście tego piłkarza. Zaniolo jest piątym najmłodszym graczem Romy w historii, który osiągnął co najmniej dziesięć trafień w lidze. Zdaniem Paulo Fonseki, Nicolo musi poprawić decyzyjność. Skoro tego zawodnika uznaliśmy za odkrycie pierwszej rundy obecnego sezonu Serie A, to też znalazł się na pierwszym miejscu w naszym zestawieniu. Mowa oczywiście o Dejanie Kulusevskim, który w tym sezonie zagrał dwadzieścia spotkań ligowych i zdobył w nich cztery gole oraz zanotował siedem asyst. Szwed jest także beneficjentem transferu do Juventusu, który ziści się latem za trzydzieści pięć milionów euro. W ramach ciekawostki, w każdym z meczów, gdzie Dejan Kulusevski strzelał lub asystował, Parma nie przegrywała. Kulusevski jest najmłodszym piłkarzem w ligach top pięć, który był już zaangażowany w przynajmniej dziesięć bramek swojego zespołu. W pierwszym wywiadzie dla klubowej telewizji Juventusu Kulusevski mówi, że najlepiej czuje się na pozycji trekwartisty. Jak krótko scharakteryzować Dejana Kulusevskiego? Stylem gry przypomina on bardzo Josipa Ilicicza i da się to zauważyć w każdym możliwym zagraniu. Tak zatem wygląda nasze zestawienie dziesięciu najlepszych zawodników do lat dwudziestu jeden po pierwszej rundzie sezonu Serie A. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, możecie zostawić opinię w komentarzu oraz go ocenić. Zapraszam do subskrypcji kanału Calcio Merito, gdzie będziecie mogli poznać kolejne ciekawostki związane z Ligą Włoską. To jest też okazja, aby zaprosić Was do obserwowania mojego konta Calcio Primavera zarówno na Facebooku, jak i na Twitterze, gdzie poruszam tematy związane z włoską piłką młodzieżową, także z zawodnikami do lat dwudziestu jeden grających w Serie A. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Ciao.